Przegrywamy dzisiaj ze Ślęzą Wrocław 4-2 w meczu na szczycie dzisiejszej kolejki trzeciej ligi. Jest ze mną trener drużyny Polonii Kamil Rakoczy. Trenerze, nigdy nie jest łatwo po takich meczach podsumować to spotkanie, jednak będę wdzięczny za udzielenie parę słów.
No pierwsza połowa, w którą weszliśmy dosyć nieźle, ale błąd indywidualny młodego bramkarza, który w tamtym tygodniu wybronił nam rzut karny, dzisiaj popełnia taki szkolny błąd i przy naprawdę łatwym strzale sobie nie poradził, no ale to jest garb tego, że po prostu ten chłopak się jeszcze uczy i potrzebuje minut na boisku i ogrania. Druga bramka, no centrostrzał z wiatrem, bardzo mocno poszło to samo okno bez szans do obrony, no bramka przypadkowa, gdzie my wcześniej mamy sytuację sam na sam i tak naprawdę mogliśmy wyrównać na 1-1. No niestety nie dzieje się tak, to się mści, przegrywamy przez jakąś znowu głupią bramkę 2-0. Na drugą połowie wychodzimy bardzo zmotywowani, widać chłopaki naprawdę nabrali wiatru w żagle i tych sytuacji jest mnóstwo z początku. Pierwsza kontra, znowu dostajemy bramkę. Postawa niektórych zawodników po prostu nie napawa optymizmem i powiem szczerze, że no mieliśmy ze sobą okres 3 lat i musi przyjść moment takiej weryfikacji. Właśnie te ostatnie mecze są po to, żeby dać sobie odpowiedź, czy daliśmy radę. No nie daliśmy i musi przyjść taki okres rozliczeń na pewno w ostatnich tygodniach tego sezonu. Takie rozliczenia będą i niektórymi się po prostu pożegnamy.
Mam jeszcze pytanie na temat głównej przyczyny w zasadzie dzisiejszej porażki, bo tak jak pan powiedział, błędy indywidualne zrobiły dzisiaj niestety swoje. Jednak wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na teren trudnego przeciwnika, jakim jest Ślęza, która dzisiaj właśnie skoczyła na drugie miejsce w tabeli. Co pana zdaniem dokładnie wpłynęło tutaj na tą porażkę? Czy bardziej te błędy, czy może siła przeciwnika, którą dzisiaj Ślęza pokazała?
Nie, zdecydowanie nasze błędy indywidualne i tu na pewno upatruję tą naszą porażkę. No musimy wyciągnąć konsekwencje co do niektórych zawodników, bo po prostu tak nie może być.
Pozostały nam 3 mecze do końca sezonu. Te drugie miejsce pana zdaniem jest w zasięgu?
Jasne, jest w zasięgu, też mamy swoje kłopoty kadrowe, szczególnie w linii obrony. Dzisiaj to strasznie łataliśmy, no i to pokazało, że naprawdę to nasza duża bolączka, stąd 4 bramki stracone.
Z nami jest również Michał Bedronka, autor jednego z dwóch trafień dzisiaj dla Polonii. Michał, jak z twojej perspektywy wyglądało to spotkanie?
Na pewno przespaliśmy pierwszą połowę, pierwszą część spotkania, gdzie szybko padły bramki. Troszeczkę nas zaskoczyły i nie umieliśmy w pierwszą połowę dobrze wejść. Nie potrafiliśmy praktycznie nic zrobić. Często traciliśmy te piłki i z tego ta pierwsza połowa wyglądała źle. W mojej ocenie ciężko było nam cokolwiek w tej pierwszej połowie skreować.
Ślęza Wrocław to skuteczna drużyna w ataku, o czym przekonaliśmy się dzisiaj, oraz bardzo szczelna w obronie, o czym świadczą bramki stracone na perspektywie całego sezonu. Na co trener uczulał was najbardziej przed tym spotkaniem?
No właśnie, tak jak mówisz, na te kontrataki naprawdę po naszych złych piłkach często wychodzili trzema, czteroma zawodnikami, gdzie naprawdę Ślęza bardzo dobrze w tym wygląda i dzisiaj nas ukarali.
Jeszcze pytanko, jak myślisz, z czego wynikało właśnie te przespanie, o jakim wspomniałeś, że w zasadzie pokazaliście dzisiaj, że potraficie nawiązać walkę, wystarczyły 3 minuty, żebyście ze stanu 3-0 trafili na 3-2. Co się stało przez pozostałe 40 minut? Czego wam brakowało?
Na tą chwilę ciężko powiedzieć, czego nam brakowało. Tak jak mówię, te dwie bramki szybkie nam troszeczkę podcięły skrzydła. Próbowaliśmy robić wszystko, żeby gdzieś tam Ślęzę dogonić, no nie udało się dzisiaj. Gdzie chociaż w 90. minucie mogła być ręka, nie wiem, sędzia mógł gwizdnąć, nie gwizdnął niestety. Ukarali nas na 4-2 i przegrywamy do Bytomia, wracamy bez punktów.